Kalendarz nauczycielki przedszkola, stworzony specjalnie z myślą o nauczycielach przedszkola, przeznaczony na rok przedszkolny 2019/2020. Co znajdziesz w kalendarzu nauczycielki przedszkola? Miejsce na notatki, ważne informacje oraz planowanie wydarzeń i spotkań. Informacje o nietypowych świętach, takich jak na przykład Dzień Postaci z bajek, wraz z inspiracjami zabawowymi na tego typu dni, miejsce na organizację procesu edukacji i wychowania, inspirujące myśli od Roberta Halika, miejsce na dodatkowe adnotacje, strony z kolorowankami antystresowymi i wiele innych. W kalendarzu znajdziesz również kieszonkę z folii PCV na luźne karteczki oraz dwie wstążeczki zakładkowe. Kalendarz dostępny jest w dwóch wersjach kolorystycznych. W komplecie z kalendarzem otrzymujesz aż dwie płyty CD. Na pierwszej płycie znajdziesz 16 piosenek idealnych do słuchania, śpiewania i do zabaw muzyczno-ruchowych. Na płycie drugiej, przeznaczonej do odtwarzania za pomocą komputera, znajdziesz pomoce dydaktyczne i karty pracy do samodzielnego wydruku, scenariusze zajęć i wiele innych. Łącznie to ponad 200 plików, które ułatwią Twoją codzienną pracę. Kalendarz nauczycielki przedszkola. Dzięki niemu wszystko, co jest Ci potrzebne do przeprowadzenia zajęć, będziesz mieć zawsze pod ręką. Zobacz również kubki i torby z tej samej serii.